Złom, dobry wieczór. 19 stycznia, 21:30 minęła. Mam duży kubek z herbatą, więc <clears throat> nie powinno mi zaschnąć w ustach. Zaczniemy filmik od słynnego już siorbnięcia zawodowego na biurku jego. Także wasze zdrowie. Dobre. Otóż dzisiaj życie znów napisało scenariusz do tego filmu. Ukazał się komentarz użytkownika Team Y. Team Y i jak czytam moje komentarze, no i przeczytamy ten komentarz i ja odpowiem. Co nie chce mi się już pisać, wypisywać tam po prostu, więc filmik sobie nagram przy okazji. I tak, dzień dobry. Od jakiegoś czasu oglądam Pana kanał i odnoszę wrażenie, być może mylne, iż Pan wcale nie chce utrzymywać się ze zbierania złomu, a raczej z tego, co uda się zarobić na filmach z YouTube. Od paru miesięcy widać jakąś nieszczerość w treści filmów. Są nagrywane tylko, żeby nabić oglądalność, podobnie jak ten film teraz, prawda? <clears throat> I dlatego jest ich dużo. No dziś jest to trzeci filmik, także dlatego jest ich dużo, a niektóre są jakieś na siłę nagrywane. Nie ilość, a jakość raczej będzie drogą do sukcesu. Czyli jednak sukces miałby tu być jakiś na tym YouTubie. Przepraszam, jeżeli poczuł się Pan urażony moim komentarzem, ale to są moje odczucia na temat Pana kanału i jak pisałem, mogą być mylne. Nie poczułem się urażony tym komentarzem, po prostu jest to dobry komentarz, który no, jest okazją dla mnie, aby wyjaśnić ludziom podstawowe prawa, jakby, jak to powiedzieć, no, <laughs> podstawowe rzeczy, no. Dobrze, więc rozbierzemy ten komentarz na kawałki, na czynniki pierwsze. Więc tak, odnoszę wrażenie, być może mylne, iż Pan wcale nie chce utrzymywać się ze zbierania złomu, a raczej z tego, co uda się zarobić na filmach z YouTube. <clears throat> To jest mój ulubiony złomiarz amerykański, Paweł z miejscowości DeKalb w stanie Illinois. Paweł ma 227 tysięcy subskrybentów i on, ktoś obliczył, inny człowiek, kanał, który zajmuje się obliczaniem zarobków youtuberów, no i obliczono, że on zarabia 27 dolarów na godzinę przez całą dobę jakby, nie? Policzono roczne zarobki Miesięczne oraz takie na tydzień i na dzień, no i na godzinę. Tak, wyszło 27 dolarów na godzinę. W którymś tam filmiku z tyłu opowiadam o tych zarobkach jego. I on zarabia na tym złomie, który zbierze, jakieś może, nie wiem, 50 dolarów, czy tam różnie to bywa, raz jest to nawet 20 dolarów, 50 dolarów z tego, co tam nazbiera, ale rzeczą oczywistą jest, że Paweł, czyli Paul z kanału Scrap i Palletman, zarabia z filmików o złomie, nie ze złomu, tak? Myślę, że ma też sklepik, gdzie można kupić różne, pokażę Wam, włączymy jakiś film, 21 tysięcy wyświetleń ma filmik najnowszy, tu reklama oczywiście, ale tutaj jest sklep, widzicie, są kubki, są bluzy, jakieś z kapturem, bez kaptura i tak dalej, czyli jest sklep, są filmy i rzeczą oczywistą jest, że te filmy są <laughs> nagrywane dla wyświetleń. Drugim youtuberem amerykańskim ze stanu Teksas tym razem jest Mike. Mike Padlinożerca, <laughs> Mike the Scavenger, tak? Tak mówią tak o tych, którzy zbierają w Ameryce tam śmieci, to są padlinożercy niby. No i on ma 473 tysiące subskrybentów, czyli jeszcze więcej, blisko pół miliona, tak? I też jest rzeczą oczywistą, że Mike nie zarabia, coś zarabia z tego, co wyciąga z tych dumpsterów, tak? Ale oczywiście zarabia głównie z tego, co nakręci, tak? Nakręci filmiki, filmiki pracują na niego. No i zawodowy zbieracz złomu <clears throat> robi podobnie. A teraz przejdziemy może dalej. Nie chcę się utrzymywać ze zbierania złomu, a raczej z tego, co uda się zarobić na filmach z YouTube. Od paru miesięcy widać jakąś nieszczerość w treści filmów. Ja chciałbym zapytać Ciebie, drogi użytkowniku, gdzie jest ta nieszczerość, bo ja cały czas opowiadam przecież moje hasełko. Zostaw lajka, zostaw suba. Po co? Żeby zawodowy żył z YouTube'a. Tak? Ja mówię otwarcie. Od iluś filmików cały czas, praktycznie przez cały czas mówię o tym. Są tacy oczywiście w Polsce, większość ich jest, którzy <clears throat> zarzekają się, że oni to dla pieniędzy nie robią, bo to jest zakłamany naród.
Bardzo ale potem wiecie, jak zobacz, wejdziesz na ich kanał, to tutaj mają taką opcję wesprzyj, tak? Wesprzyj się pojawia opcja. Także oni nie dla pieniędzy, ale reklamy się oczywiście wyświetlają i jest opcja wesprzyj tam, żeby wpłacić jakieś pieniądze, nie? Także ja nie mam tej opcji wesprzyj, ale moja <laughs> nieszczerość polega na tym, że ja mówię otwarcie, zostaw lajka, zostaw suba, żeby zawodowy żył z YouTube'a. Nawet w tym filmiku ostatnim tam o... Poczekajcie, ten filmik miał... To jest taki filmik tam, gdzie te puszki, tak? Gdzie, o, tutaj, czekajcie. Bez pośpiechu ten filmik i w tym filmiku na końcu mówię właśnie zostaw lajka, zostaw suba, żeby zawodowy żył z YouTube'a. <coughs> Przepraszam. I mówię też o tym, żebym nie musiał wyjeżdżać, tak? I żebym nagrywał filmiki, zbierał złom, żeby były wyniki, tak? Czyli i po co te suby są? Po to, żeby po prostu no, więcej ludzi oglądało, więcej reklam i tak dalej, żeby się... Muszę teraz ten komentarz znaleźć z powrotem, moi drodzy, przepraszam, że tutaj mieszam na ekranie. O, jest, jest, jest. A nie, to jest ten sam użytkownik, a inny komentarz. Nie ten film. Pod tym filmem to będzie pod filmem tym tutaj. Puszka uczyni mnie wolnym. Taki, wiecie, no ciekawy komentarz, dlatego postanowiłem nagrać kolejny film z tego powodu. Od paru miesięcy widać jakąś nieszczerość treści filmów. <clears throat> Nieszczerość? No to napisz mi, drogi użytkowniku, gdzie ta nieszczerość? Na czym ona polega, ta nieszczerość? Są nagrywane tylko, żeby nabić oglądalność. <clears throat> Są nagrywane tylko, żeby nabić oglądalność. Moje pytanie do Ciebie, czy pozostałe filmy pozostałych twórców na YouTubie, wszystkich, obojętnie kogo, obojętnie w jakim temacie, obojętnie, czy one są nagrywane po to, żeby te filmy tu przechowywać na tym serwisie? To jest taki magazyn, tak? I oni tutaj filmy po prostu przechowują, tak? Taki mają, zamiast w domu na komputerze, to żeby odciążyć komputer, to sobie tu wrzucają na ten YouTube, tak? I <clears throat> przechowują, tak? Nazwa YouTube. Ja mówię po amerykańsku tube, nie po angielsku tube, albo po polsku angielsku tube. YouTube. Jak to przetłumaczyć? To jest tube, to jest tuba, tak? Tuba, pewna tuba, przez którą ty możesz się wyrazić, tak? Więc nagrywane tylko, żeby nabić oglądalność. No a po co inne filmy, także moje, są nagrywane? Po co? Po co one są nagrywane? Po co ktoś nagrywa film?
Po to, żeby ktoś inny go obejrzał, tak? Czyli żeby nabita była oglądalność. I dlatego jest ich dużo, a niektóre są jakieś na siłę nagrywane. <clears throat> No ja mam taki, że jest ich dużo, tak? Dzisiaj jest trzeci filmik, więc jest ich dużo. Niektórzy nagrywają raz w tygodniu, niektórzy dwa razy w tygodniu, a ja nagrywam sobie na przykład dwa filmiki na dzień, trzy filmiki na dzień, jaki mam humor, tak? Ja po prostu robię to, co chcę, a to nie jest zabronione. Jest to dozwolone, tak? Że nagrywam sobie na przykład trzy filmiki lub dwa filmiki dziennie. Czasami przez kilka dni nie nagrywam. Także zobacz też drugą stronę, że czasami jest tak, że nie ma filmików jakiś czas, tak? Ludzie potem piszą w komentarzach, co się dzieje. Piszą mi na Messenger, czemu nie ma filmików, kiedy będzie filmik. Więc to chyba nie jest tak, że tylko żeby nabić oglądalność i wiecie, są też odbiorcy, tak, którzy o te filmy jakby wołają, nie? I to mnie cieszy, bo wiem, że ktoś tam gdzieś tęskni za zawodowym, tak? Chce obejrzeć kolejny filmik, więc ja nagrywam też dla tych ludzi, dla moich miłych widzów, którzy często mnie sponsorują w różny sposób, wysyłając różne przydatne rzeczy, na przykład szelki dostałem do kręcenia, do trzymania telefonu na piersiach i kręcenia, tak i tak dalej. <clears throat> Nie ilość, a jakość raczej będzie drogą do sukcesu. No tutaj każdy chce osiągnąć jakąś drogę do sukcesu na tym portalu, na tym serwisie i nie ilość, a jakość raczej będzie drogą do sukcesu. Ja mam taki styl, to jest właśnie moja jakość, tak? Ja sobie nagrywam bez napisów, na razie, bo nie mam programu, na razie mnie na program nie stać, bez wytrzeszczonych oczu, tak? Bez min po prostu, sztucznych uśmiechów i tak dalej, więc to jest właśnie moja nieszczerość może i nie ilość, a jakość. A ilość to już nie jakość? Też mi się wydaje, że jakość. <clears throat> YouTube to jest wolny rynek, tak? Sam weryfikuje każdego twórcę, po prostu ilość odbiorców i tak dalej, nie? Więc ja myślę, że skoro subskrypcje mi rosną i mam tutaj blisko 3000, chociaż długi czas mój kanał był niszczony, tak, i zwalczany, i do dzisiaj jest przez niektórych, cały czas się trzymam, nie? 2900 subskrypcji. Jest drogą do sukcesu. <laughs> Im więcej subskrypcji, tym lepiej, tak? Przepraszam, jeżeli poczuł się Pan urażony. Nie, nie jestem urażony. Po prostu wyjaśniam podstawowe rzeczy, nie? Wszyscy, jeżeli ktokolwiek coś robi, to robi dla jakiejś korzyści, tak? Są też tacy, którzy ratują planetę.
I tak dalej. Chodzą po lasach, zbierają papierki, nie? Ale to też jest tylko po to, żeby wzbudzić jakieś uczucia w widzach, tak? I żeby odbiło się to <laughs> na ilości oglądalności właśnie. O. Także dziwi mnie tam, że ktoś napisał, napisałeś użytkowniku, że widać jakąś nieszczerość w treści filmów. Dlaczego nieszczerość? Ja naprawdę walczę o to, żeby zostać w domu, żeby nie wyjeżdżać. Mówię o tym otwarcie, mówię o swoich długach w wcześniejszych filmikach. Który z twórców, choćby tych ratujących planetę na przykład, czy innych, mówi o swoich długach, tak? Albo że pochodzi z takiej czy innej rodziny, albo że się zmaga i tak dalej. Nieszczerość w treści filmów. Aha, no to jak jeszcze musiałbym być bardziej szczery? Mógłbym jeszcze być bardziej szczery, ale ochraniam swoją rodzinę, prawda? No i <clears throat> są nagrywane tylko, żeby nabić oglądalność. To jest takie, no, takie polskie, nie? No bo inni nie, inni nagrywają tak, wiecie, no nie, to wiesz, no ja tak sobie nagrywam, nie? Ale oczywiście aż się trzęsie, żeby mu tam weszło, nie? Parę złotych za to, nie? Jeden z drugim, tylko oczywiście nie przyznają się do tego, nie? No ja nie mam tutaj, jak już wspominałem, wesprzyj opcji, tak? I chociaż niektórzy, ci, którzy zarzekają się, że oni nie dla pieniędzy to robią, bo mają opcję wesprzyj. Oni tylko hobby, takie hobby mają przy okazji, ale jest opcja wesprzyj i wszystkie możliwe, tak, żeby <laughs> zarobić. Ja po prostu nie jestem obłudny, nie? Ja myślę, że ja jestem szczery dość na tyle, żeby właśnie, no, nie wiem, jak to powiedzieć, no. Nie jest prawdą, że jest nieszczerość w moich filmach, o tak powiem, nie? To tyle. Już 15 minut opowiadam. Kto to będzie słuchał? Ludzie złoci. To już jest naprawdę, <clears throat> naprawdę długi film. Odpisuję, przepraszam, odpisuję <laughs> słownie na komentarz użytkownika Team Y, który napisał 2 godziny temu właśnie i cóż jeszcze mogę dodać? No nie jestem urażony, jak już wspominałem. Oczywiście, że są nagrywane tylko, żeby nabić oglądalność, bo chodzi o to, <laughs> żeby zawodowy żył z YouTube'a, tak? Proste, to jest proste. Jeżeli to jest tak, wiecie, w Polsce to jest tak, ludzie chodzą rano do pracy, jadą do pracy i ostatnio mijałem taki baner na płocie, na murze był taki wielki baner i tam było napisane praca wielkimi czerwonymi literami, praca. <clears throat> Ale to chodzi o płacę tak naprawdę, nie? Wszyscy wykonujemy jakąś pracę, aby otrzymać płacę, tak?
Ktoś powinien tam dopisać na tym murze płaca, jeszcze płaca i, tak, i dwukropek i tam ilość, wysokość tej sumy, którą się zarobi, tak? To by było szczere wtedy. <clears throat> Ludzie są dumni z tego, że mają pracę, ale jest tak zakłamane polskie społeczeństwo, że nikt nie mówi o płacy, tak? I to jest właśnie nieszczerość. O. Dobrze, kończę, moi drodzy. Wszystkiego dobrego. Taki wykład dzisiaj wieczorny. Wykład, nie wykład, tylko odpowiedź na komentarz. Na komentarze nie odpisuję, bo po prostu czasu mi brakuje, że tak powiem. To nie jest jakaś moja pogarda dla was, tylko <clears throat> jest też normalne życie, którym trzeba żyć, tak? I nie mogę spędzać przy monitorze całego dnia, więc nie odpisuję na komentarze. A i tak wy wiecie lepiej, tak? Więc wszystkiego dobrego od zawodowego. Do następnego.